Przewróciłam i teraz siedzę.
Nie mamy tak siły, to jest takie ekstremum. Idziemy tyle godzin, już mam dość. Ja chcę wracać, naprawdę. Trzeba się aż wprost dusić kaszląc, naprawdę. Taki kaszel mokry gdzieś z głębi płuc. Kinga dostała takiego ataku paniki. Nie bardzo wiem, co robić, bo nie chcę rozmawiać. Jak rozmawiamy, to jeszcze gorzej. Ej, byczaki, patrzcie. Już widzimy tego potwora. Nie mówię naprawdę o swoim penisie.
Jesteśmy na 3700 i czekamy na rescue cara, który nas zawiezie do miasta zaraz.
Tomek, nie ma afrykańskiego Denisa. Nie może cię skrzywdzić.
Kinia wstała i miała pulsoksymetr 75, a tętno 50. Czyli była po drugiej stronie rzeki, rzekłbym. Dramat, to jest dramat. Nie słuchajcie ludzi, co mówią, że to jest fajnie. Na górze jest fajnie. Ale wejście tu to jest koszmar, naprawdę.